Dzień dobry, witam wszystkich na spotkaniu Herbata a czas. Zaczniemy nasze spotkanie od herbaty, ponieważ rozmowa o herbacie bez herbaty moim zdaniem troszeczkę nie ma sensu. I dla tych, którzy kupili herbatę festiwalową, nie jest to zaskoczenie i już przygotowaliście zestaw potrzebny do zaparzenia herbaty. Mamy tutaj czajnik, mamy dzbanek, do którego będziemy zlewać herbatę, tak zwany czachaj, czarkę, miseczkę na zlewki. W moim przypadku to jest miseczka od Andrzeja Mędrka. Pozdrawiam Andrzeja serdecznie. Oczywiście mamy herbatę. No i tutaj w krzakach u mnie przyczaił się termos z gorącą wodą. A więc zaczniemy parzyć. Od razu powiem, to nie będą warsztaty z parzenia tego typu herbaty. Ja po prostu zaparzę tak, jak ja to robię. I zacznę od tego, że naleję troszeczkę gorącej wody do czajniczka. Zazwyczaj staram się też zwrócić uwagę, jak dużo tej wody nalałem, aby potem skorygować ilość tej wody, kiedy już będę parzył herbatę. Zlewam tę wodę do czachaja. Z czachaja do czarki. I teraz akurat to jest ten moment, kiedy rozumiem, czy ja wlałem zbyt dużo wody, czy zbyt mało. I teraz mogę tę wodę wylać już do miseczki na zlewki. Wrzucimy herbatę do czajniczka. I to jest ten moment, kiedy warto zatrzymać się i zostać sam na sam z aromatem herbaty. No cóż, teraz przemyjemy herbatę, ponieważ mamy do czynienia z herbatą Shan Pu'er. To pierwsze, co robimy z herbatą tego typu, przemywamy ją. Czyli zalewamy niewielką ilością gorącej wody i wylewamy do miseczki na zlew. No a teraz właściwie parzenie herbaty. Zalewamy gorącą wodą.
Staramy się, aby poziom tej wody był mniej więcej taki, jaki potrzebny na jedną czarkę. I jak Państwo widzą, bardzo szybkie było to parzenie. Zlewamy do czachaja. No cóż, pierwsze parzenie tej herbaty za nami. Możemy już nalać do czarki i możemy razem zrobić łyk tej samej herbaty zaparzonej w tym samym czasie. No cóż, herbatę mamy. A co z czasem? Jeżeli czytaliście opis spotkania, to być może zwróciliście uwagę na takie zdanie, z którego jestem dumny. Uważam go za swoje osiągnięcie w języku polskim. Napisałem, że na nić faktów postaram się nanizać subiektywne doświadczenia. A więc fakty. W 2017 roku Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii i medycyny otrzymali naukowcy Jeffrey Hall, Michael Rosbach i Michael Young za odkrycie mechanizmu molekularnego kontroli rytmu dobowego. Czyli udowodnili, odkryli istnienie takiego zegaru molekularnego, który ma każdy z nas. I dlatego umiejętność zarządzania czasem, w ogóle czas, jest podstawą naszego zdrowia psychicznego i fizycznego. I herbata. Herbata również ma swój zegar wewnętrzny. I nie tylko jako roślina, ale również jako nasz ulubiony napój. Na przykład parzenie herbaty. Zwracamy uwagę zawsze podczas parzenia na trzy podstawowe parametry, prawda? To ilość herbaty, temperatura wody i właśnie czas parzenia. Kiedyś w Cafe Manga, w którym pracuję, jeden z gości wręcz wyśmiał mnie za to, że mam na swoim stanowisku minutnik. Ja nie wiem, kto to był, być może wielki mistrz herbaciany, więc ukłony przed nim, ale ja używałem i używam minutnik w swojej pracy. I to nie tylko dlatego, aby w czarkach naszych gości albo w mojej czarce znalazła się jak najlepsza herbata, ale również to pozwala mi ćwiczyć swoje wyczucie czasu.
Herbata również ma odniesienie do pory dnia, pory roku, prawda? Poranna herbata, herbata wieczorowa, herbata zimowa, herbata świąteczna, prawda? No, zostańmy przy herbacie i porach dnia. Na przykład poranna herbata. No, moje doświadczenie w tym przypadku wybrało herbatę, albo ja raczej wybrałem herbatę Shu Pu'er. To jest herbata, która miękko obudzi organizm o poranku. To jest herbata, która ma mocny, wyrazisty smak, który dobrze komponuje się i z owsianką, i z jajecznicą. Ja wiem, że niektórzy wolą rano napić się zielonej na przykład herbaty. I tutaj warto właśnie przypomnieć od dawien dawna znaną w Chinach zasadę, że zielona herbata na pusty żołądek to jest tak jak wilk do stajni wpuszczony. Więc tutaj też uważamy o poranku z zieloną herbatą. No, być może jeszcze łyk herbaty. No, a co jeżeli zerwałem nockę i trzeba jakoś działać dalej? Moja recepta Shen Pu'er. Właśnie taka herbata, jaką teraz pijemy. Ona niejednokrotnie ratowała mnie w ciężkich sytuacjach. I właśnie pu'er. Jak powiedział Wojtek Woźniak, osoba, która jak mało kto w Polsce zna się na herbatach tego typu, te herbaty pozwalają wręcz dotknąć czasu. Na przykład ta herbata, która w tej chwili na naszym stole, tak zwana herbata festiwalowa, była zerwana z krzewów 10 lat temu. 10 lat dojrzewała ta herbata, aby potem znaleźć się w naszej czarce. I być może dlatego ma tak dobry wpływ te herbaty na nasz organizm. Jeżeli interesujemy się herbatą, to wiemy, jak dużo ona ze sobą niesie. To jest wręcz narzędzie dla samorozwoju, ale również dla zarządzania czasem. Na przykład herbata uczy nas robić o poranku rzeczy po kolei. Najpierw nastawić czajnik, potem pójść do łazienki pod prysznic. Wyjść z łazienki jeszcze przed tym, jak woda zagotuje się, przygotuje się na amen.
Wiemy, jak czasami ważne zatrzymać się, wziąć oddech, zostawić wszystko i zostać tu i teraz. I właśnie dlatego jest potrzebna gorąca woda, kubek i garstka liści herbaty. Bo jak mówi tradycja, oświecenie można doznać nawet nalewając herbatę do czarki. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że teraz spotkamy się już na żywo.